Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Psalm 63. Psalm dla Dawida, kiedy był na pustyni Judei. O Boże, mój Boże, dla Ciebie wstaję o świcie. Ciebie pragnie moja dusza, za Tobą me ciało często wzdycha. W tej krainie pustynnej, nieprzebytej i bezwodnej. Obym tak mógł pojawić się przed Tobą w świątyni, aby oglądać Twą potęgę i majestat. Twoje miłosierdzie jest cenniejsze od życia, dlatego me wargi chcą Cię wysławiać. Pragnę w ten sposób wysławiać Cię w swoim życiu, wznosić swe ręce w imię Twoje. Moja dusza mogłaby wtedy sycić się jak sadłem i tłuszczem, a moje usta pobudzałyby wysławianiem me wargi do radości. Pamiętam o Tobie na moim posłaniu. Kiedy brzask się budzi, myśl moja biegnie do Ciebie. Ty jesteś moim wspomożycielem. Dlatego pod osłoną Twych skrzydeł będę się radował. Do Ciebie lgnie moja dusza, Twoja prawica mnie podtrzymuje. A oni bezpodstawnie nastają na me życie. Dlatego zejść będą musieli do najgłębszych czeluści ziemi. Wydani zostaną ostrzu miecza, staną się pastwą lisów. Król się będzie Bogiem radował. Chwały dostąpi, kto na niego przysięga, a usta głoszących nieprawość zostaną zamknięte.
Księga Rodzaju, rozdział 31. Jakub podsłuchał rozmowę synów Labana. Mówili: Jakub zabrał wszystko, co należało do naszego ojca. Cały swój majątek osiągnął z dóbr naszego ojca. A kiedy Jakub spojrzał na twarz Labana, zobaczył, że jej wyraz w stosunku do niego też nie jest już taki jak wczoraj i przedwczoraj. Wtedy Pan rzekł do Jakuba: wracaj do krainy swojego ojca i do swojej rodziny. Ja będę przy tobie. Jakub zatem wezwał przez wysłańca Rachelę i Leę na pola, gdzie pasły się stada. Powiedział im: widzę, że wyraz twarzy waszego ojca w stosunku do mnie nie jest taki jak wczoraj i przedwczoraj, a przecież Bóg mojego ojca był przy mnie. Wy same dobrze wiecie, że z całym oddaniem służyłem waszemu ojcu. Tymczasem wasz ojciec oszukiwał mnie. Zmienił moje wynagrodzenie do wartości 10 baranków. Jednak Bóg nie pozwolił mu skrzywdzić mnie. Gdyby wasz ojciec powiedział, co pstre będzie twoim wynagrodzeniem, wszystkie owce rodziłyby pstre potomstwo. A gdyby powiedział, co białe będzie twoim wynagrodzeniem, wszystkie owce rodziłyby białe potomstwo. To Bóg zabrał wszystkie stada waszego ojca i dał je mnie. Kiedy bowiem owce i kozy były w okresie zapładniania, zobaczyłem we śnie na własne oczy, że pokrywające je kozły i barany są całkiem białe albo pstre, popielate lub cętkowane. I odezwał się do mnie w tym śnie wysłannik Boga. Jakubie, ja odpowiedziałem, czego chcesz? Wtedy on rzekł: zobacz na własne oczy i popatrz, że kozły i barany pokrywające owce i kozy są całkiem białe albo pstre, popielate lub cętkowane. Widzę bowiem, jak z tobą postępuje Laban. Ja jestem tym Bogiem, który ukazał ci się na miejscu należącym do Boga.
Namaściłeś tam oliwą stelę i złożyłeś mi ślub. Wstań zatem i odejdź z tego kraju. Udaj się do krainy twoich narodzin. Ja będę przy tobie. Na to Rachela i Lea rzekły: a czy mamy jeszcze jakiś dział albo dziedzictwo w domu naszego ojca? Czy nie uznał nas jakby za całkiem obce? Sprzedał nas przecież, a nadto nasze wiano wydał na swoje potrzeby. Teraz cały majątek i bogactwo, które Bóg odsunął od naszego ojca, będzie nasze i naszych dzieci. A zatem zrób to, co ci Bóg nakazał. I Jakub zdecydował się. Posadził swoje żony i dzieci na wielbłądy i zgromadził całą swą majętność, wszystkie dobra ruchome, których się dorobił w Mezopotamii, całą swoją własność, aby z tym odejść do Izaaka, swojego ojca, czyli do krainy Kanaan. Laban w tym czasie poszedł do strzyżenia swych owiec. Rachela ukradła wtedy idole swojego ojca. Jakub postanowił swoje odejście zachować w tajemnicy przed Syryjczykiem Labanem, dlatego nie powiadomił go o tym. Odchodził w pośpiechu on sam i wszystko, co do niego należało. Przeprawił się przez rzekę i podążył w stronę gór Gilead. Dopiero trzeciego dnia dotarła do Syryjczyka Labana wiadomość, że Jakub uciekł. Wziął więc z sobą wszystkich swoich pobratymców i ruszył za nim w pościg. Siódmego dnia dopędził go już w górach Gilead. Wtedy nocą przybył we śnie Bóg do Syryjczyka Labana i rzekł mu: strzeż się tego, by w rozmowie z Jakubem kierować się złymi zamiarami. Laban dogonił Jakuba, gdy Jakub rozbił swój namiot już w górach. Również Laban zatrzymał swoich pobratymców na wyżynie Gilead. Laban zapytał Jakuba: i coś ty zrobił? Dlaczego skrycie uciekłeś? Okradłeś mnie. Uprowadziłeś moje córki pod mieczem jak branki. Gdybyś mnie uprzedził, wyprawiłbym cię z radością przy muzyce tympanonów i kitar. Nie uznałeś za właściwe, bym ucałował moje dzieci i moje córki. Głupio postąpiłeś. Teraz moje ramię jest wystarczająco silne, by cię ukarać. Bóg jednak mojego ojca Powiedział mi wczoraj: strzeż się tego, by w rozmowie z Jakubem kierować się złymi zamiarami. A zatem, skoro tak bardzo zapragnąłeś wrócić do domu swojego ojca, idź sobie. Dlaczego jednak ukradłeś moich bogów? Odpowiadając na to, Jakub rzekł Labanowi: przede wszystkim mówiłem sobie, obyś mi nie zabrał swoich córek i całej mojej własności. Sprawdź jednak, czy jest coś u mnie z twoich dóbr i zabierz sobie. Kiedy nie odkrył u niego niczego, Jakub powiedział: ten, u kogo znajdziesz swoich bogów, nie będzie mógł dalej żyć przy naszych braciach. A Jakub nie wiedział, że ukradła ich Rachela, jego żona. Laban poszedł szukać w namiocie Lei i nie znalazł ich. Po wyjściu z namiotu Lei przeszukał namiot Jakuba i namiot owych obu służebnic i też ich nie znalazł. Potem poszedł do namiotu Racheli, a Rachela chwyciła te idole, wrzuciła do juków wielbłądzich i usiadła na nich. Swojemu ojcu powiedziała: nie gniewaj się, panie, nie mogę podnieść się przy tobie, bo właśnie cierpię na kobiecą przypadłość. Laban przeszukał cały namiot i tych idoli nie znalazł. Wtedy Jakub okazał gniew Labanowi. Zwracając się do Labana, Jakub powiedział: jaką popełniłem nieprawość, jakie przewinienie, że przybyłeś w pościgu za mną i że przeszukujesz wszystkie moje rzeczy. I co znalazłeś z całego wyposażenia twojego domu? Wnieś tu oskarżenie przed moimi pobratymcami i pobratymcami twoimi i niech oni rozstrzygną tę sprawę między nami dwoma. Oto już 20 lat jestem u ciebie. W tym czasie twoje owce i twoje kozy nie były bez potomstwa. Nie zjadałem baranów ze stad twoich owiec. Nie przynosiłem ci z nich żadnej upolowanej przez dzikie zwierzę. Ze swojego płaciłem ci za skradziony za dnia i za skradziony w nocy. W ciągu dnia znosiłem spiekotę i ziąb nocami. Snu odmawiałem swoim oczom. Oto 20 lat byłem w twoim domu. Za dwie twoje córki służyłem ci 14 lat i 6 lat za twoje owce. A ty krzywdząco uznałeś moje wynagrodzenie za warte 10 jagniąt. Gdybym po swojej stronie nie miał Boga Abrahama, mojego przodka, i bojaźni Izaaka, To z niczym byś mnie teraz odprawił. I dlatego Bóg, który widział moje upokorzenie i umęczenie moich rąk, skarcił cię wczoraj. Na to Laban rzekł Jakubowi: córki są moimi córkami i synowie moimi synami, i to bydło moim bydłem. I cokolwiek tu widzisz, jest moje i moich córek. Co zatem powinienem zrobić dla ich dobra i dla dobra dzieci, które one urodziły? Otóż zawrzyjmy obaj, ja i ty, przymierze. Niech ono świadczy o ugodzie między mną i tobą, odpowiedział mu. Ale nie ma tu nikogo z nami, dlatego niech Bóg będzie świadkiem między mną i tobą. Jakub, wziąwszy kamień, postawił go jako stelę. Potem Jakub powiedział swoim pobratymcom: nazbierajcie kamieni. Nazbierali kamieni, zrobili kopiec, a potem jedli i pili przy tym kopcu. Wtedy Laban rzekł mu: od dzisiaj ten kopiec jest świadkiem porozumienia między mną i tobą. I nazwał go Laban kopcem świadectwa, a Jakub nadał mu nazwę Kopiec Świadek. Laban rzekł do Jakuba: oto kopiec i stela, którą postawiłem między mną i tobą. Będzie świadkiem ten kopiec i będzie świadkiem ta stela. Z tego powodu otrzymało to miejsce nazwę Kopiec jest świadkiem oraz Widzenie. Odwołując się do niego, powiedział: oby Bóg czuwał nad tym porozumieniem między mną i tobą, bo teraz jeden już odejdzie od drugiego. Jeżeli w czymś poniżysz moje córki lub jeżeli oprócz moich córek weźmiesz sobie inne żony, to wiedz, że wprawdzie nikogo teraz przy nas nie ma, ale patrz, Bóg będzie świadkiem między mną a tobą. I to jeszcze Laban powiedział do Jakuba: ułożyłem tu stelę z kamieni. Ona to będzie również świadectwem zgody między mną a tobą. To jednak, choćbym ja nie wystąpił z oskarżeniem przeciw tobie, ani ty nie wystąpiłbyś przeciw mnie, ze względu na ten kopiec i tę stelę, sędzią między nami będzie Bóg Abrahama i Bóg Nachora. Jakub więc złożył taką przysięgę na bojaźń Izaaka, swojego ojca. Złożył Jakub również ofiarę na tej górze i zaprosił swoich pobratymców. Jedli i pili, a potem na tej górze położyli się spać.
Druga Księga Kronik, rozdział 13. Abiasz zaczął rządzić Judą w 18 roku panowania Jeroboama. Królował w Jeruzalem 3 lata. Jego matka miała na imię Maaka. Była córką Uriela z Gibeonu. Zaczęła się wojna między Abiaszem i Jeroboamem. Abiasz przystąpił do walki z oddziałami dzielnych i zdolnych wojowników w liczbie 400 tysięcy. Jeroboam natomiast wyruszył do bitwy z nim z liczbą 800 tysięcy odważnych mężów. Stanął Abiasz na górze Semaraim, która należy do wzniesień Efraima, i rzekł: Słuchaj, Jeroboamie i cały Izraelu, czy nie wiecie, że Pan, Bóg Izraela, w trwałym przymierzu dał na zawsze panowanie nad Izraelem Dawidowi i jego synom? Jednak Jeroboam, syn Nebata, sługa Salomona, syn Dawida, uniósł się pychą i odstąpił od swojego Pana. Gdy zebrali się przy nim mężowie nikczemni, ludzie przewrotni, zbuntował się przeciw Roboamowi, synowi Salomona. A ponieważ Roboam był zbyt młody i bojaźliwy, nie wyruszył przeciw niemu. Wy również zamierzacie oprzeć się królowaniu Pana, sprawowanemu poprzez synów Dawida. Jest was mrowie wielkie, a z wami są złote byki, które kazał dla was zrobić jako bogów Jeroboam. I czyż nie wyrzuciliście kapłanów Pana, synów Aarona i Lewitów? I nie ustanowiliście sobie kapłanów wziętych spośród ludzi tej krainy? Ktokolwiek przyjdzie i poświęci swe ręce ofiarowaniem cielęcia ze stada i 7 baranów, staje się u was kapłanem jakiegoś tam nieistniejącego Boga. My naszego Boga nie opuszczamy. Jego kapłani, synowie Aarona i Lewici, służą mu codziennie według przyjętej kolejności. Rano i wieczorem składają Panu całopalenia i palą kadzidło przymierza.
Na czystym stole ofiarują chleby, a wieczorem zapalają świece na złotym lichtarzu, by płonęły. My zachowujemy nakazy Pana, Boga naszych ojców. Wy natomiast opuściliście Go. Nas prowadzi Pan, z nami są Jego kapłani z trąbami wojennymi, którymi wydadzą komendę przeciw wam, synowie Izraela. Będziecie walczyć przeciw Panu, Bogu naszych ojców. Dlatego nie powiedzie się wam. Jeroboam wydzielił grupę do skrytego zajścia ich od tyłu. On był naprzeciw Judy, a ta grupa z tyłu. Spostrzegł się Juda, że czeka go walka na dwie strony, z przodu i z tyłu. Jednak przywołali Pana, a kapłani dali znak trąbami. Ludzie Judy wznieśli okrzyk bojowy, a gdy ludzie Judy wołali, Pan poraził Jeroboama i Izraela przed Abiaszem i Judą. I zaczęli uciekać synowie Izraela przed Judą. Pan wydał ich w jego ręce. Abiasz i jego ludzie doszczętnie ich rozgromili. Poległo wtedy z Izraela 500 000 dzielnych mężów. W tym dniu upokorzeni zostali synowie Izraela, a synowie Judy nabrali odwagi, bo zaufali Panu, Bogu swych ojców. Abiasz nadal ścigał Jeroboama i odebrał mu miasta, Betel z jego wsiami, Jeszanę z jej wsiami i Efron z jego wsiami. Jeroboam nie odzyskał już sił przez wszystkie dni Abiasza. Na końcu Pan go poraził, także umarł. Abiasz natomiast wzrósł w sile. Wziął sobie 14 żon i spłodził z nimi 20 synów i 16 córek. Pozostałe dzieje i czyny Abiasza, a także jego słowa zapisane są w księdze proroka Iddo. I umarł Abiasz, jak jego przodkowie. Pochowano go w mieście Dawida. Władzę królewską objął po nim Asa, jego syn. Za dni Asy kraina Judy cieszyła się pokojem przez 10 lat.
Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 21. Podniósłszy oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucają swoje ofiary do skarbca. Zauważył też, że jakaś biedna wdowa wrzuciła tam dwa miedziaki. Powiedział wtedy: prawdziwie mówię wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy, bo oni wszyscy wrzucili na ofiarę z tego, co mieli w nadmiarze. Ona natomiast wrzuciła ze swojego niedostatku wszystko, co miała na życie. A kiedy niektórzy mówili o świątyni, że tak pięknymi kamieniami i darami wotywnymi jest ozdobiona, powiedział: co do tego, na co z podziwem patrzycie, to przyjdą takie dni, kiedy kamień na kamieniu tu nie zostanie, który by nie uległ ruinie. Zapytali go potem, mówiąc: Nauczycielu, a kiedy to będzie i co będzie znakiem, że to już się stanie? On odpowiedział: Uważajcie, byście nie dali się zwieść, bo wielu przyjdzie pod moim imieniem i mówić będzie: to ja jestem. Oraz ta chwila już blisko. Nie idźcie za nimi. Gdy usłyszycie o wojnach i przewrotach, nie przeraźcie się, bo trzeba, aby to najpierw przyszło, ale nie tak szybko koniec. Wtedy też mówił im: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą wielkie trzęsienia ziemi, a w różnych miejscach głód i zaraza. Straszne zjawiska wystąpią i wielkie znaki na niebie. A najpierw przed tym wszystkim użyją przeciw wam swojej siły i prześladować będą. Wydawać was będą zgromadzeniom i strażom, doprowadzać przed królów i namiestników z powodu mojego imienia. Stanie się to dla was okazją, aby dać świadectwo. Połóżcie to sobie dobrze w swoich sercach, żeby się zawczasu nie przygotowywać do obrony. Ja bowiem dam wam takie słowo i mądrość, jakim wszyscy wasi przeciwnicy nie będą zdolni się przeciwstawić ani im zaprzeczyć. Wydawani będziecie nawet przez rodziców i braci, i krewnych, i przyjaciół, i do śmierci doprowadzą niektórych z was. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia.
Lecz nawet włos wam z głowy nie spadnie. Przez swoje wytrwanie zapewnijcie sobie życie. Gdy zobaczycie, że Jeruzalem otoczony jest wojskiem, wtedy wiedzcie, że już blisko jest jego spustoszenie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci w jej stolicy niech wyjdą. Ci na polach niech do niej nie wchodzą, bo będą to dni pomsty, także spełni się wszystko, co napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w te dni. Nastanie bowiem wielka przemoc na ziemi i gniew przeciw temu ludowi. Padać będą od ostrza miecza, do niewoli zostaną poprowadzeni między wszystkie ludy. Poganie będą deptać Jeruzalem, aż dobiegną kresu czasy pogan. Pojawią się znaki na słońcu i księżycu i gwiazdach, a na ziemi udręka narodów z powodu bezradności wobec huku morza i trzęsienia ziemi. Ludzie mdleć będą ze strachu i z oczekiwania na to, co przyjść ma na ziemię, bo moce niebieskie zakołyszą się. Wtedy zobaczą Syna Człowieczego, jak przybywa w obłoku z mocą i wielkim majestatem. Gdy to zacznie się dziać, wyprostujcie się i podnieście swoje głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. I opowiedział im przypowieść. Spójrzcie na drzewo figowe i na wszystkie drzewa. Widząc, że wypuszczają pąki, sami wiecie, że blisko już lato. Tak również wy, kiedy zobaczycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. O tak, oświadczam wam, nie przeminie to pokolenie, aż wszystko się stanie. Niebo i ziemia przeminą, a moje słowa nie przeminą. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie stały się ociężałe przez opilstwo, obżarstwo i starania o życie, aby nie zaskoczył was ów dzień niespodziewany jak potrzask, bo on nagle przyjdzie na wszystkich, którzy znajdują się na obliczu całej ziemi. Czuwajcie każdej chwili, modląc się o to, abyście byli zdolni wyjść cało z tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Przez te dni nauczał na terenie świątyni. Na noce wychodził i zostawał pod górą, którą nazywają Oliwną. A wcześnie rano stawał przy nim na terenie świątyni cały lud, aby go słuchać.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.